Hej wszystkim! Dzisiaj chcę Wam pokazać prostą, ale skuteczną i tanią pielęgnację włosów przy użyciu produktów z drogerii. Zapraszam do oglądania. Zaczynam oczywiście od zmoczenia włosów i przechodzę do etapu pierwszego, czyli oczyszczania skóry głowy. Używam w tym celu naprawdę świetnego szamponu za około 10 zł z Alterry. Możecie o nim posłuchać w poprzednim filmie. Sprawdza mi się on naprawdę bardzo dobrze i jestem zadowolona z tego, jak oczyszcza skórę i przedłuża jej świeżość, a do tego jest to kosmetyk certyfikowany, także super. Najpierw wykonuję takie wstępne mycie, aby zmiękczyć skórę głowy i zanieczyszczenia. Używam tutaj mniej szamponu i skupiam się na dokładnym wmasowaniu, ale to wszystko trwa tak naprawdę chwilę. Jak widzicie, w pierwszym myciu nie ma jeszcze dużo piany, ale to nic nie szkodzi, szampon i tak robi swoje. Następnie szampon spłukuję i już teraz przechodzę do zaaplikowania odżywki. Używam w tym celu odżywki humektantowej, używam tutaj zamiennie z odżywką proteinową od marki Only Bio. Jest to bardzo lekka i przyjemna odżywka, idealna do właśnie takiej metody, którą zaraz Wam pokażę. I w tym przypadku odżywkę aplikuję mniej więcej od połowy długości włosów, a cel tego jest taki, aby odżywka robiła swoje, podczas kiedy ja będę myć drugi raz głowę. W ten sposób oszczędzam sporo czasu, a włosy mimo to są wypielęgnowane i miały nałożoną odżywkę. Dla mnie ta metoda jest świetna. Odżywkę zostawiam na włosach i przechodzę do drugiego oczyszczania, tym samym szamponem co poprzednio. Teraz produktu biorę troszkę więcej i dokładnie masuję skórę głowy, skupiam się na tym, aby szampon dotarł we wszystkie zakamarki. Jak możecie zauważyć, ten kosmetyk pieni się naprawdę wzorowo, aż nawet za bardzo, ale mi to nie przeszkadza, a jest wręcz plusem. Co ważne, podczas mycia skupiam się tylko na skórze głowy, nie myję włosów tam, gdzie nałożyłam odżywkę. Dopiero pod koniec mycia ściągam pianę i szampon po całej długości włosów, ale wciąż nie szoruję samych włosów, nie myję ich, nie ma takiej potrzeby. Po chwili wszystko dokładnie spłukuję i zabieram się za szybkie nałożenie maski. Używam dzisiaj maski emolientowej z Garnier i muszę Wam powiedzieć, że ta maska jest genialna. Nie dość, że skład jest dobry i pełen naturalnych składników, to jeszcze sama maska jest świetna w użytkowaniu i bardzo dobrze sprawdza się na moich średnio porowatych włosach. I jeszcze ma taką przyjemną, gęstą konsystencję. Naprawdę super. Biorę trochę większą ilość tej maski i rozprowadzam ją po całych włosach, skupiając się na ich końcach. Wcześniej włosów mocno nie odsączałam, są one prosto po myciu i dość mokre, ale właśnie w tym cały szkopuł. Jak już maskę nałożę, to biorę miseczkę i wyciskam włosy z maską właśnie do niej i w misce będziemy mieli taką rozwodnioną maskę. Cały sens tej metody polega na tym, że wyciskamy włosy i moczymy je w misce w tej rozwodnionej masce. Powtarzam to kilka razy, niejako wciskając maskę we włosy, ugniatając je w środku w tej miseczce. I generalnie moja miseczka może jest ciut za mała, w większej z pewnością będzie Wam wygodnie.
I kiedy już te włosy tak pougniatam, to przejeżdżam jeszcze po całej długości włosów, lekko rozdzielam palcami. I to wygniatanie tej maski u mnie trwa naprawdę krótko, myślę, że maksymalnie minutę i przechodzę do spłukiwania. Po opłukaniu włosów obsuszam i wyciskam je ręcznikiem bambusowym i tak naprawdę to już jest wszystko. Mokre włosy jeszcze sobie rozczesuję i zabieram się do suszenia. Tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać, że po tej masce włosy chcą mi się nawet lekko kręcić i gdybym chciała wydobywać skręt, to nawet tą maską można by było coś podziałać. Ale ja w tym kierunku kompletnie nie działam, nie interesuje mnie to, więc tylko tutaj Wam mówię jako ciekawostkę. No i przeszliśmy do efektu końcowego. Oprócz suszenia nic innego tutaj nie wykonywałam. Włosy są dobrze oczyszczone, nawilżone i ładnie dociążone. Naprawdę jestem zadowolona z efektów tak szybkiej i taniej pielęgnacji. Teraz końcówki moich włosów są niestety rozjaśnione i czekam, aż to sobie odrośnie, ale nawet w takim przypadku te produkty naprawdę dają radę. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i cały ten włosing wyda Wam się mniej skomplikowany. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Buziaki!